Siema, nazywam się Marcin, witam Was pod naszej restauracji Didim i sali Piętro, która mieści się nad naszą restauracją. Zapraszam Was do oglądania pierwszego vloga od kuchni, jak wygląda nasze życie tutaj, jak wygląda nasza praca, jak wygląda organizacja imprez i jaki mamy vibe w robocie i że jest całkiem spoko. Jeżeli Wam podoba, będzie Wam się podobać, zostawcie po sobie jakiś znak, suba, komentarz, a ja Wam życzę miłego oglądania. Cześć, miłego dnia.
Chyba mnie nagrywa.
A który ty jesteś w ogóle?
Ja tu dziesięć minut temu przyjechałem.
Aha.
Dobra, to już na razie wyłączę.
Dobrze. W Bułgarach możesz tak przelecieć, to też będzie fajne ujęcie, nie? Spróbuj rosół. Który znowu? Lubisz rosół?
Tak. To nie lubię rosołu.
Szymon. Szymon nie lubi. Siema, Harry. Robisz kawę? Zrób dwie kawy, no, czekam. Tysiąc lat byś żył, człowieku. Byś codziennie rano popijał rosół, nie?
A ty popijasz codziennie rano rosół?
No chory ty jesteś chyba, że... A skąd ja mam wiedzieć? Ale rosół to jest nawet rosół to wszystko, to wiesz, powyżej czterech pięciu godzin to już takie...
Ja nie wiem, czy ja się odłączyłem.
Byłem, nie? No.
No i taki gnat wołowy poszedł.
No weź sobie spróbuj.
No ciepły.
<laughs> Jak, jaki Polak?
Ach, nie, dobra.
Dobry, nie?
Tak.
No, ja bym tutaj też nie ten. Czy...
Eee, Rogala?
Pan reżyser, czy pan pan tutaj, bo tutaj ludzie kawki co?
Tak. Bo zaraz łopata od łoka pójdzie w ruch, nie? Eee, Marcin Rogala? Chcesz ten rogalika?
Dobra, chuj, dawaj tam, nie pytaj. Ej, Gamoniu, to jest, to jest twoja kawa. A ja chcę espresso sobie zrobić. Mam ci żyć, bo swoją kubeczkę kola robię.
Dobra. Eee, częstuj się.
Z mortadela? Z ta włoska mortadela? Do środka. Tak. Do, teraz dobrze, w drugą stronę musisz wstawić.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć.
No co to jest za gówno? No i dobra, i stop, i tak może być. No myślę, że tutaj go lata co?
Zabierz ten Oliwia nóż z tej kanapy, jeżeli nie jest ci tam potrzebny.
Gdzie jest nóż na kanapie?
Tam.
Tak. Marcello, mam pytanie. Ty o tym ryżu pamiętałeś?
Był tu gdzieś. Był.
Żeby to było, bo będzie problem, nie?
Był tu gdzieś ryż ugotowany, razem z makaronem dawałem. I coś miało być bez pietruszki. Justyna to wszystko wie.
Ryż miał być... A co Justyna robi? Obsługuje tych dziadków, czy co?
Podstawę tam
A która jest godzina? A na którą przychodzą Ola z Zuzią? Na jedenastą?
Eee, chyba tak. Tego co mi się gdzieś o uszy obiło, to na jedenastą. Tak, tu gdzieś razem.
Jeszcze jeden.
A jest, macie już. Dobra.
Tak, ale to jeszcze jeden, który wisi talerz. To ma być dwadzieścia, jest dziewiętnaście.
Ja makaron mam, nie wiem jak z marchewką, czy została rozłożona cała, czy nie.
Dobra,
No, za jedno, jednej osoby tutaj brakuje, no. Jednego miejsca.
Yy, szykuj jakieś wiadro, czystego mopa, bo trzeba jeszcze podłogę przejść przed, przed wejściem. Ale to niech stoi i czeka, bo to za chwilę będzie nam potrzebne.
Właśnie jeszcze ja coś zobaczę, jakiego
Co to za... Aha, to o tej Justyny. Dobra, na tym barze to byłoby też trzeba ładnie poustawiać wszystko. Dobra, czuję na naszej dzisiejszej uroczystości.
Kto?
Jak pan się czuje dzisiaj na naszej dzisiejszej uroczystości?
Bardzo dobrze, bardzo mi się to podoba, bardzo dobrze, wszystko jest w porządku.
Tak. <laughs> Tak, tak.
Zabójczo niebezpieczny i zabójczo przystojny.
Jak? Czy czujesz... Ja? O, jest nasza influencerka. Cześć Ola. Dzień dobry. <laughs> Ja teraz pójdę na dół, nie? Tam może jest trochę weselsze towarzystwo. <laughs> Jak pan się czuje w ten niedzielny poranek?
Petarda, super, naprawdę.
<laughs> Gang, gang pampersiaków jest z tobą już też?
Tak widać. Tak, tak, no już y, lata, bo nie ma rękawiczek i ona nie może przygotować sali.
Nie, jest koniec.
Koniec świata, no.
Nie otwieramy, no i to jest jakaś słuszność.
Zabiorę, no, dziękuję.
Dzień dobry, panie Wąs.
Siema.
<laughs> Wracamy do naszej ulubionej influencerki. Jak pani dzisiaj minął ten poranek?
Nie wyspałam się, ale byłam na wyborach.
Na wyborach, tak?
Tak. Nie powiem, na kogo głosowałam.
Dobra, dlaczego?
Pozwól sobie.
Złammy ciszę wyborczą.
Nie powiem.
Ty, taki kajeczek powinieneś mieć, jak to na karnecie przystało, nie?
W sumie to racja, chyba nawet nie chcemy... A może chcemy wiedzieć? No powiedz.
Chcielibyście, chcielibyście.
Co?
Nie powiem.
Dlaczego? Wstydzisz się swojego wyboru?
Nie rób.
Jesteś z tych, która głosuje na PiS, ale nikt nie głosuje...
No właśnie napis nie.
A na kogo? Na Trzaskowskiego?
No gdzie? Nie.
No nie mów, że na Brauna.
Zaplanowane, tak?
Nie.
Właśnie, a pani menadżer, szefowa, florystka, kwiaciarka. <laughs> Ba, ba, ba. Taki, nie uciekniesz mi, nie? Nie masz szans, nie?
Otworzy tą lodówkę.
<laughs> Kurde, na magazyn nie wejdę, bo tam jest teraz trochę bałagan. Ty, Grzesiu! Bo mi świetnie idzie, powiedz mi tylko, czy ja mogę to ciągiem, czy robić jakieś pauzy? To jest mistrzostwo świata, nie?
Nie wiem.
Szkoda. Ja proszę zwrot za bilet na to show. <laughs> No.
A ty co stoisz?
Zaczynamy od dwudziestu pięciu osób.
Co? Od dwudziestu pięciu, no?
Tak, bo to ten Grondecki.
To która to jest? Grondecki. Marcin, będzie taka możliwość, że tam jest osoba na wózku, będę potrzebował na chwilę Zdzicha i Kacpra, żeby dowiedzieć tą osobę na sekundę, nie?
Gdzie masz tego, kochasia swego?
Gdzie?
W klatce został?
<laughs> Ko kochasia. Co?
Nic, uśmiecham się.
Nie, teraz mam fokus, mam pełny, nie?
No, <laughs> widzę właśnie.
No. Logistyka jest ważna, wiesz co chodzi.
No tak, tak.
Jak nie ma dobrej organizacji, to wiesz, możesz być, powalić się na imprezie na piętnaście osób, nie? A jak jest wszystko dopięte, ogarnięte, to wszystko to idzie sprawnie i ma to ręce i nogi. Kuchnia jest ready. Tutaj czekamy na następnych gości. A ty to moją bajerę całe te wszystkie moje mądrości nagrywasz, jak zwykle.
Nie, nie, tak, wiesz, trzymam tylko aparat.
<laughs>
Dobra, o czym tak myślisz?
O czym ja myślę? O organizacji całego tego przedsięwzięcia. I czy wszyscy już są na miejscu i czy wszystko idzie zgodnie z planem? Marcello? Wszystko idzie zgodnie z planem?
U nas na kuchni na pewno, nie?
<laughs>
Za obsługę nie odpowiadam.
No, jak widzisz, to sprawna robota. Już praktycznie, praktycznie.
Nie, no nie, nie jest źle moim zdaniem.
Nie, jest wszystko według jak na igłę jest.
O nie.
No, jest stary wszystko dopięte na ostatni guzik, więc jakby z naszej strony nie ma tutaj nic. Co nie zagrało? Chyba że któryś z pampersiaków nam się wysypie.
Tak. A to już, już się wysypali.
<laughs> Po drodze. A jest blisko. <laughs> Człowieku, jak ten jeden niósł rosół z tym, z chochelką, to jak kastaniety mu w ręku chodziły, nie?
Nie, a tak całkiem serio, no to mamy świetny serwis dzisiaj i totalnie bez żadnych problemów, nie? Co? Jesteśmy już po serwisie praktycznie.
Ja nie słyszałem, co powiedział.
Całe szczęście. Miejmy nadzieję, że kamera też nie. Didim ma mieć to coś, że jak mamy, chcemy coś zmienić, to nie musimy bać się tego, że tu nikt nie przyjdzie, bo nagle, o Boże, chcieliśmy przyjść na, na, przy, przyjść na burgera czy na pizzę, a dzisiaj tego nie ma, bo jest na przykład jakaś zupa. I o to to najbardziej chodziło. Chodziło o to, żebyśmy mogli zmieniać, żebyśmy nie byli zamknięci w jakąś ramę. Może być tak, że menu będzie takie samo trzy miesiące, a może być tak, że będzie zmieniać się co dwa tygodnie w mniejszym lub większym stopniu. Ja często przeprowadzam jakieś lifty, bo po prostu tego potrzebuję, a też oglądam, interesuję się tematem, jestem na bieżąco i, i, i chcę testować i robić nowe rzeczy, no po prostu dlatego, no.
No co, impreza się udała. Zadowoleni, ludzie też. Trochę się narobiliśmy, ale nikt nie dostał jeszcze łopatą, jeszcze.
Nikt nie dostał łopatą, więc nie jest
Ale dzień się nie skończył. Także tak, ty jesteś pierwsza.
To jest fajne miejsce, które zresztą już myślę, jak przebudować. Skończyliśmy remont góry, którą wam Grzegorz, stojący operator, chyba Łysąży Johnson, pokazuje w kolejnych rolkach. Ehm, i do, i wykończył nas ten remont, trwał dziewięć miesięcy, ja ostatnie dwa tygodnie chodziłem, tylko mówię, Boże, dobrze, to już koniec, a tak naprawdę już myślimy o przebudowie dołu, myślimy, mamy jeszcze jedną rzecz w planach, której na razie nie mówię oficjalnie, ale tutaj nie może się nie dziać, bo brak bodźców to jest, mówię, to jest ustecznianie dla mnie, nie? Ja potrzebuję, znaczy no wi- wiadomo, że są różni ludzie, no nie? Niektórzy lubią ten spokój, ja nie, ja lubię być cały czas czymś bombardowany. Zresztą ci, którzy mnie znają, to wiedzą, że ja poza pracą tutaj, poza gastro mam jeszcze kilka innych dość interesujących hobby, w których też się prężnie rozwijam i moja doba już po prostu mogłaby być z gumy, nie? Czasami, żeby tego czasu było trochę więcej, no. A tak naprawdę to chciałem powiedzieć, że to jest zasługa tego oto młodego człowieka, że to jedzenie...
Młodego. <laughs> Dobrze, dobrze, no.
<laughs> Tak, że to jedzenie i to wszystko, jak tutaj wygląda, ee, to jest jego robota. Nasza wspólna tak naprawdę przez ostatnie cztery czy pięć lat.
No, piąty rok leci już.
Piąty rok nam leci. Niezmiennie w tym udanym.
Twoja robota, nasza wspólna. Nie no, jednak moja, zaraz.
Nie, no, no nasza, no wspólna, no tak, no bo ja teraz, ja, ja wycofałem się jakby z kuchni. Marcin już, ile, tak z rok mnie już na tej nie, powoli nie widać, już coraz mniej jestem, no. Yy, I robiliśmy na początku we dwóch tak naprawdę, był taki moment, że robiliśmy we dwóch, potem nam się ekipa rozszerzała, a potem ze względu na to, że firma nam się rozwija, w kuchni się powoli wycofuje. Yy, przynoszę Marcinowi tylko pomysły, które on wprowadza w życie. Yy, I tak to wygląda. I jest to nasza wspólna decyzja. <laughs>
<laughs> Widziałem jego, jego minę.
Co?
Nie, no chodzi o to, że Marcin jest członkiem zespołu, bez którego to wszystko nie miałoby też miejsca i to dzięki temu, że jesteśmy taką ekipą, rozwijamy się prężnie. Teraz mamy nową koordynatorkę, nie?
Tak, tak.
Kapo naszego, <laughs> ale kapo tam rządzi teraz u góry. I tyle, no. To jest nasz team. No jeszcze G też można byłoby tu wciągnąć, nie? Ale on, on chodź, ale on nie jest za bardzo medialny, nie?
Wi, chodź na chwilę. No chodź na chwilę.
Tak. Nie. <laughs> Ale cały czas nam przyświeca, przyświeca ta, ten zamysł, że jedzenie, ten produkt, obsługa ma być na najwyższym poziomie, nie? Mizeria. No, to sama jesteś sos grzybowy, nie? Boże. Za nią szkodliwe, nie?
Za nią szkodliwe?
Tak. Słucham.